Instrukcja dotycząca stosowania rozwiązania Poliwater. Krok po kroku. Zestaw zawiera podkład, który działa jako ochrona skóry oraz warstwę unieruchamiającą. Przygotowanie podkładu. Najpierw wyjmujemy podkład z opakowania. Nadajemy mu kształt pączka. Następnie ostrożnie rozwijamy na kończynie, upewniając się, że zakrywa palce. Podkład ma chronić skórę i zapewnić pacjentowi komfort. Przygotowujemy warstwę unieruchamiającą Poliwater. Sięgamy po warstwę unieruchamiającą Poliwater. Aby łatwiej wyjąć, tniemy dłuższy bok opakowania. Jeśli trzeba, można też przeciąć krótszy bok. Wyjmujemy materiał i dopasowujemy. Delikatnie przycinamy do długości kończyny pacjenta. W tym przypadku powiększamy otwór na kciuk. Następnie wywijamy Poliwater, tworząc kształt pączka. Zaczynając od kolorowego końca. Krok trzeci. Zanurzamy Poliwater w wodzie o temperaturze około trzydziestu pięciu stopni Celsjusza na siedem do dziesięciu sekund. Nie wyciskaj. Możesz tylko delikatnie potrząsnąć, aby pozbyć się nadmiaru wody. Nakładamy Poliwater poprzez rozwinięcie bezpośrednio na kończynie. Jeśli jest zbyt ciasne, możemy je lekko rozciągnąć. Jeśli zbyt luźno, zrób zakładkę, składając jego krawędź. Aby zabezpieczyć kończynę, na koniec nakładamy podkład na warstwę unieruchamiającą. Podkład chroni skórę pacjenta przed otarciami.
Wygładzamy to i dopasowujemy do kształtu ciała. Ostrożnie, lecz delikatnie. Przyspiesz utwardzanie. Aby przyspieszyć proces, możemy dodatkowo zwilżyć Poliwater wodą. Poliwater jest gotowy i zaczyna się utwardzanie. Zajmie to od sześciu do dziesięciu minut. Dziękuję za uwagę.